Hej, witam na porannym rozpoczęciu vloga. Jak słychać, jest bardzo poranny, bo mój głos jeszcze nie głosuje, ale zjadłam gofra. Mamy... Nawet nie wiem, co jest za dzień, szczerze, jest chyba środa. I zrobiłam jednego gofra dla Marty, bo chciała. Poczekajcie, bo dzwoni. Odbiorę od niej na mój Apple Watch. No, już idę. Się rozłączyła, no to za buractwo. Dobra, weźmiemy sobie tego gofra. Ale flak, ja pierdyka, patrzcie to. Ona powiedziała, że ona chce takiego. Crazy girl, crazy girl. Dobra, zanieśmy jej tego. Ale pachnie, pachnie on ładnie. <laughs> Proszę, gofra, flaczka i jajka na wymianę, no dobra. Napisałam Marcie, żebym wzięła 3 jajka, bo ona ma najlepsze jajka. Jakkolwiek to brzmi. O, ktoś tu do mnie napisał. Okej, okej. Teraz widzicie, nie muszę, wiecie, skupiać się tak o nie. Na nadgarstku się sprawdzę. Słońce wyszło, ale pizgawica mega. I nie przeklnęłam, nie przeklnęłam, bo uważam, że ten odcinek będzie bez przekleństw. Trzymaj się tej wersji, Julia. Dzisiaj nie jadę swoim samochodem rano, dzisiaj mam szofera, bo po szkole jadę do Maka na lody z ciastkiem. Tak mi posmakowały ostatnio, że mówię, no jak tutaj tydzień bez tego przeżyć, nie? Szofera znalazłam, jolo. Nie będę audicy wyjmować, wczoraj na myjni byłam, 13 zł zainwestowałam, a już na poniedziałek pokazuję śnieg, a mam, proszę Państwa, środę. Żart! Dobra, ubieram moje nowe buty. Właśnie te. Dobra, widzimy się na lodach, jak będę wpieprzać znowu. Dobra, dobra, rura. Piętrze, ale wstyd, sąsiad idzie, a ja siedzę w aucie i gadam do telefonu. Nieważne, byłam ostatnio na zakupach. Wiecie co? Był dostępny na miejscu w Bricomarché. I kupiłam też Mai Tai. Chyba ładnie pachnie, będzie trzeba zmienić, sprawdzić, ale zamówiłam też... Się zawsze Miałam nie przeklinać na tym vlogu. Ja piętrze, przepraszam, odpokutuję to. Zamówiłam dzisiaj dubajskie wnętrze, no ciasto kataifi, pieczone już, 30 zł, 30 zł, ale z dostawą, z dostawą. Dajcie spokój. Mam paczkę mam. O, aha, aha. Unboxing na tym kanale. Czekajcie, przysłonię, bo to wstyd. Powiem tak, nie mogłam się doczekać, otworzyłam sobie tą paczkę. Nie dziwcie się, jestem zakupoholiczką, jak ja bym mogła takie rzeczy otworzyć. Mamy tutaj bluzy. Proszę Państwa, hashtag współpraca, hashtag 2. Teraz porządne, nie z jakimś guwer BMX. Ale patrzcie to. Widzicie to? Widzicie to? I to jest dla Waldka Elka. Normalnie.
Wspaniałość, ale jeszcze mam dla siebie oczywiście, dla siebie i jestem ciekawa, jak ona będzie. Ja jestem, wiadomo, kurduplem małym. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Kartka, patrzcie. Kod rabatowy dla twoich widzów Guwerowa 15, Jezus! Czuję się teraz jak naprawdę profesjonalny influencer. Serio. Proszę! A nie jest odbicie lustrzane. <gasps> O stary! Ale jazda, ale rozkminiłam. Pozdro, Guwerowa 15 to ja pozdrawiam, kupujcie. Where FV. Ładna folia w ogóle, myślałam, że dostanę taką, a tu w folii profesjonalnie i doręczone prosto od FA. Pozdrawiam. Otwórzmy ją sobie. Unboxing pełną parą. O, widać lepiej bluzę. Na mnie się nie skupiajcie się. Ja dzisiaj się czuję tak, jak wyglądam. Jest poniedziałek, rozpoczynam go matematyką. Serio, stary. Drze tą mordę, a tu ludzie chodzą. Nie, no to jest naprawdę parodia. Dobra, przymierzmy sobie bluzę i ten kasztan tam idzie. Ty jaka ciepła, ty tu polarek jest. Mają rozmach skurczybyki. O, stary! Szara bluza, fantastyczna. No jestem kurduplem, jest trochę oversize. No ale nie dziwmy się tak. To jest Julia. Patrzcie. Aha. Zaraz wam pokażę, ale patrzcie, to jest wspaniałe. Bluza kangurek do szkoły. Idealna. A czemu? Bo Julia lubi zgapiać właśnie tak. Lubię sobie tutaj wsadzić telefon i tak łatwo się wychodzi. Także fantastycznie, na zbliżający się sprawdzian idealnie się sprawdzi. Dobra, pokażę wam, jak wygląda. Teraz jak ktoś mi wejdzie tutaj, to wstyd jak sam skurczybyk. Tak wyglądam. Swag. Będzie miała prezent dla Waldka, powiem, że ode mnie. Ha, na pewno. Wiecie, co się jeszcze stało? Idę sobie, patrzę, mam gówno na bucie. No ja ptak mi nasrał na buta. I to jeszcze nowego buta, ten New Balance, to jest żart jakiś. Siema, skurczybyki, witam w mojej kuchni. Jest wtorek albo poniedziałek. Szczerze nie wiem, nie mam pojęcia, ale poczekajcie, poczekajcie, zaraz się dowiemy. Wtorek, mamy wtorek jednak. No i zwiałam ze szkoły, proszę Państwa, tak. Dzwoniłam do kuriera, łóżko ma być o 12, jest 11:20. Właśnie jestem sama w domu, 3 paczki, 65 kilo. Powodzenia, Julia! Jeszcze byłam zatankować auto za 300 zł do pełna, ale niech ma. Niech się cieszy. I patrzcie, patrzcie, co wczoraj dostałam, kupiłam, jak zwał, tak zwał. Patrzcie, jaki bydlak gruby. 45 zł Dino. Co do Sigmy, nie? No ale ja wam pokażę. Pokażę wam, bo myślę, że to jest warte uwagi. Zapakowane jak jakieś mięso. Patrzcie.
Ogólnie kupiłam jeszcze to wnętrze do dubajskiej czekolady. Zrobię deser, truskawki kupiłam. Mleko na maczę kupiłam. Jaja na jakieś ciasteczka z Thermomixa kupiłam. Drożdże kupiłam. Teraz już opanowałam maczę, biorę to po prostu, a nie jakieś mango świeże. Ja pierniczę, jak można takie rzeczy robić, no. Dobra. I na 12:20 mam paznokcie, także będę musiała zapierniczać. Jeszcze zaczął deszcz padać, a ja auto myłam niedawno. Będzie dobrze, Julia, jest dopiero początek tygodnia. Dobra, trzymajcie kciuki, widzimy się z moim łóżkiem. Czekam na kuriera. Może podejmę się sama tej misji, sama złożę, sama wniosę i wszystko, co? Na pewno. Cześć. Panowie mili mi wnieśli, bardzo ich pozdrawiam. Mamy tutaj łóżko. Myślałam, że będzie jakieś większe, a czy będzie ciężkie? Sprawdźmy to w sumie, czy sama wniosę. O ja pierdzielę. <laughs> Przeliczyłam się troszkę, widzowie. No cóż, każdemu się zdarza. Co ja mam zrobić z tym łóżkiem? Może tu rozłożę, tu będę spała. Nasrał tam na to wyro. Nie no, poczekaj. O, nie ma tragedii. Jak chcieć, to móc. Jadę na paznokcie, nasrał. Zadzwonię jeszcze do dziadka. Dziadek bohater. O, umówię się z nim na dzisiaj. Może, no, zapraszam na kawkę. Dobra. Zapomniałam, że mogę dzwonić z tego. Dziadek, dzwonimy. Pewnie nie odbierze.
Maria, słuchaj, słuchaj! Gdzie jest tiramisu?
<laughs>
Gdzie jest tiramisu?
No właśnie, słuchaj, bo ja tutaj do ciebie z propozycją chciałabym wyjść. Może mi przyszło.
<laughs> Gdzie jest tiramisu?
Wiesz no, Thermomixa zawsze można odpalić, odwiedzić w nusie.
Nie, nie, nie.
Dobra, zrobiłam paznokcie takie. Krótkie nawet, nie? Krótkie? Odebrałam paczkę. Orlen paczka najtańsza było. Nie będę dopłacać 2 złote. Tak 10 zł za przesyłkę to jest zdzierstwo. Otworzyłabym to, ale mi szkoda tego otwierać. A są jakieś gratisy? Wiecie co, przyjechałam i myślałam, że łóżko będzie złożone. No nic bardziej mylnego, sama muszę to zrobić. No nie wiem, co ja mam zrobić w tej sytuacji. Ej, on patrzy na mnie i mówi, zjedz mnie. Zjedz mnie chociaż raz. Stwierdziłam, że jak to nie zrobić asmry dla widza. Słyszycie to? Ludzie! Przecież ja się nie mogłam doczekać. Ale jak to otworzyć? Żeby nie wyrzucić... O ja pierniczę! Ach, śmierdzi jak jakieś kroksy. Uwaga. Patrzcie, patrzcie to. Czemu to? No, nasrał. Niezłe. Weźmy trochę kremu. Trochę tego.
O, witam wieczór, cześć Kopcior.
Siema. Ja to z reguły rowery naprawiam, a tu...
No właśnie dostałeś misję ode mnie naprawienia łóżka.
Jakie naprawienie?
Złożenia, przepraszam.
Złożenie!
Ale łóżka już nie ma tego naszego, mojego, ja pięć, jak to zabrzmiałeś. Ale jest misja, nie?
Powiem tak. Spałeś tu na podłodze.
No chyba dzisiaj tak zrobię, bo nie podoba mi się ta sytuacja, oby była instrukcja.
Nie wiadomo, jak to się skręci. Dlatego lepiej ją znaleźć, zanim się zabierzemy do roboty, ale chyba może na początku rozpakujemy to z kartonów wszystko na bok.
No właśnie. O, unboxing? No dobra, to lubię. Czyń honory. Ale Kopcik, ja już dzisiaj robiłam unboxing, znaczy w tym odcinku robiłam unboxing.
A co to jest unboxing?
Że robisz, odpakowujesz paczki, no co ty? Jezu, co za influencer.
Zapraszam do... Dobra, dawaj, rozpakujemy i będzie git.
O! No, <laughs> czekaj, przebijeczka. A, myślałam, że będzie taka długa.
Dawaj, no.
To pierwszy mój rzut na to. O ja pięczę, co to za kolor?
O.
<laughs>
Ty to takie mieszkowe jak starej babci jakieś.
No, trochę tak. O ja pięczę. O! Nie chciałam, żeby moje paznokcie ucierpiały. Nie wiem, jakie odczucia mam.
No dla mnie to takie już dla starszej pani, no. W sumie to już dorosłe jest.
Trochę tak. A jaka ja jestem? Starsza pani.
No dawaj, chodź.
<laughs> A po co ja?
No bierz tam za klucz.
<laughs>
Kręcisz, przecież ty na tym będziesz spać.
Ale co to jest za wykorzystywanie? Mi się podobało, jak ty robiłeś, ja wolę robić herbatę.
No. No i kręć na dół, no.
Jak to się robi? Tak?
Tak.
To się nie wkręca, bo...
Wkręca się, szybciej.
No ale to tyle się giba.
No dawaj, jak prawdziwy mechanik.
O ja pierniczę, człowieku, takie zadanie dałeś.
Jakbyś sama mieszkała?
Ja bym kupiła dostawę z wniesieniem i zamontowaniem.
Bo teraz na górę, górne musisz, porówno.
O ja pier... Będziemy tu siedzieć do północy.
Wiesz co?
Patrz, jeszcze tu jest, to tego się nie da wkręcić.
To nie, to wiesz co, lepiej ja to zrobię.
No ja przejmę kamerę, ja chyba preferuję to.
To sobie bierzesz to, przykręcę.
No, widzisz, jak ci dobrze idzie, Kopcik.
Faceta trzyma.
No. Kopcik, już kończymy składać i nagle odkryliśmy instrukcję obsługi.
No.
Jak się z tym czujesz?
Czuję się, że nie potrzebuję do życia instrukcji obsługi, wiem jak się z tym obsługiwać.
<laughs> Mądrze, mądrze. Kopcik, kopcik, meta.
Jo. Meta.
Meta po tylu problemach łóżkowych.
Tam jakie tam problemy.
A jak to chodzi? Co ja tam będę chować? Chłopaków przed Waldkiem.
<laughs> Przytrzymaj jeszcze raz.
<laughs> Dobra. Misja Julia.
O, tu trzeba jeszcze skręcić.
Żaden chłopak się tu nie zmieści. Dzieci się tu zmieszczą. No.
O Jezus, <laughs> drastyczne. Rekord video. <laughs> Zawsze mnie to śmieszy.
Rekord włączony, rekord video.
Włączone.
Pas, no masz do góry.
Ty, jaka klapa tutaj, jak w bagażniku w Passacie.
Pa. Chowasz. Co?
<laughs>
<laughs> Nie, w Passacie była lepsza.
Ta?
Nie ma, nie wiem, Passat zawsze będzie lepszy.
No i nie otwierałam bagażnika, to...
Jeżeli coś będzie lepszego od Passata, to pamiętaj, że znaczy od Passata to i tak w Passacie było lepsze. Tu jeszcze trzeba odkręcić.
Chowasz się tam, kopcik?
Ty, ciekawe, żebym się zmieścił to.
<laughs>
No jakbym się poskładał.
Zobacz. Widzisz? Chłopak się schowa. A się śmiałeś. Nawet dwóch się zmieści, zobacz. Dziękuję, kopcik bohaterze.
Piona.
Korona, korona w komentarzach dla kopcika bohatera. A nasz bohater narodowy skończył robotę po godzinach.
300 zł się należy.
O, dobra, zapłacę gotówką.
Dobra, idę. Nie przyjmuję.
No.
Zostaw suba na moim kanale, jesteśmy kwita.